O, tutaj jeszcze przy taśmie bagażowej można kupić SIM kartę i od razu wymienić pieniądze. Kurs jest delikatnie gorszy niż na mieście, bo trzy i pół tysiąca jest za dolara. No i odbieram bagaż i ruszam na miasto. Dzień dobry, witam Was serdecznie z Ugandy. O Ugandzie już pięknie jest pokazane właśnie u jednego z youtuberów bez planu. Bardzo fajnie pokazał i Kampalę, w której jestem, w stolicy, do której to właściwie okolic wylądowałem. Tak jak pokazałem Wam na początku lotnisko. Słuchajcie, ja troszeczkę inaczej chcę Wam pokazać Ugandę i Ruandę, bo ja przyjadę do Ugandy i Rwandy trochę tak bardziej niech będzie turystycznie, a więc po jakichś parkach narodowych popatrzę i też plus inne rzeczy, które będą po drodze. Jestem w kraju, w którym mieszka około czterdziestu pięciu milionów ludzi, powierzchnia dwieście czterdzieści jeden tysięcy kilometrów kwadratowych, a Kampala, stolica dwa i pół miliona ludzi. Tutaj cały czas za mną widzicie, jak jeżdżą boda boda, to jest jeden z bardziej popularnych właśnie transportów w Kampali, takie motocykle. No to co to? Słuchajcie, pochodzę trochę po Kampali i też plus mam zamiar popływać po jeziorze Wiktorii. O, tutaj widzimy kurs, jaki jest w kantorze na mieście, no i jest dużo lepszy. trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt za jednego dolara, na lotnisku było trzy pięć pięć zero, no nieduża jest różnica, ale jednak. No i pamiętajmy, że często w Afryce jest tak, że im większe nominały, tym lepszy jest po prostu kurs. Pięćdziesiątki i setki są przy lepszym kursie. No to jest taki jeden z lepszych centrów handlowych, Acacia Mall. Wejdźmy i zobaczmy, jak to wygląda. O, tu jest takie nowoczesne centrum handlowe, jak prawie jak nie w Ugandzie, ale tam jest Carrefour. Wejdźmy do Carrefoura i zobaczmy, jakie są ceny, tak plus minus. Win mamy duży wybór, no za dziesięć dolarów mniej więcej i więcej. Są też mocniejsze alkohole. Proszę zobaczcie ceny, takie whisky jakieś lokalne, dwanaście tysięcy osiemset. Co tutaj mamy? No Ballantine'sy, to trzeba dzielić na trzy tysiące siedemset, albo tak jak cenę na przykład mamy, to trochę trzeba pobawić się w denominacjach w latach dziewięćdziesiątych, tylko że trzy zero obcinamy i dodajemy dwadzieścia procent, czyli na przykład ten Ballantine's litrowy kosztuje osiemdziesiąt cztery, dwadzieścia procent to jest jakieś sto złotych, o, dziewięćdziesiąt sześć złotych dokładnie. No i tak można też i kupić za dwanaście tysięcy jakieś rumy, dżiny i tak dalej. O, taka jedna bagietka kosztuje sześć złotych.
No i mleko powidło, tak jak w każdym sklepie, różne rzeczy. Mleko takie kosztuje trzy tysiące, czyli trzy i pół złotego i tak dalej. Są też herbaty, kawy, bo przecież Uganda słynie z herbat. Tutaj zobaczcie, jedenaście złotych taka herbata ugandyjska. I są też kawy. Tu kawy są różne ceny, ale mniej więcej taki o kilogram w sklepie kosztuje sześćdziesiąt złotych za kilogram, a za opakowanie, za paczkę można też, e, kupić taniej. No i tutaj mamy typowo ugandyjskie piwo Nile Special trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt i podobne też są inne Bell, Tusker to jest akurat kenijskie, e, za trzy tysiące, a więc niecały dolar kosztuje piwo w sklepie. Kampala bywa bardzo zatłoczonym miastem i najlepszym środkiem są właśnie transportu takie motocykle, a nie są, e, drogie. O, tutaj widać, że Kampala jest miastem położonych na, położonym na wzgórzach, bo rzeczywiście tutaj wszędzie dookoła są wzgórza. Na jednym z placów mamy pierwszego prezydenta Ugandy, Sir Edward Mutesa drugi. E, Uganda uzyskała niepodległość w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku i tam też jest, e, pomnik niepodległości upamiętniający właśnie ten dzień. E, to była dawna kolonia brytyjska. E, no i później mamy kolejnych, e, prezydentów. Chyba takim najgorszym to był, e, Idi Amin. Bardzo fajny film, Ostatni król Szkocji, e, opowiadający o życiu tego strasznie durnego i dziwnego prezydenta rządzącego w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, podczas rządów którego zostało zamordowanych, nawet mówią niektórzy, milion osób. No i docieram do jednego z największych jezior świata, bo to jest trzecie co do wielkości jezioro na świecie, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów kwadratowych, jezioro Wiktorii. Ale płytkie jezioro, śmierdzące, zanieczyszczone, no ale można sobie tutaj właśnie tak, e, popływać. Więc sobie popływam, na jakąś wysepkę popłynę i wrócę. No taki trzygodzinny rejsik po jeziorze Wiktorii. Bardzo ważnym, bo stąd wypływa Nil, teoretycznie Nil z tego jeziora. No jak się pływa po jeziorze Wiktorii, można sobie zatrzymywać się w różnych miejscach. Jezioro jest, e, naprawdę potężne. O, teoretycznie są takie miejsca, że nie widać drugiego końca, jakieś pięćset kilometrów po drugiej stronie jest, e, brzeg, to tak jakby po drugiej stronie na drugim końcu Polski. No dzisiaj pogoda jest taka wietrzna, ale na szczęście słoneczko czasami wychodzi.
Pływając po jeziorze Wiktorii można sobie zaglądać do jakichś właśnie takich wioseczek, takich wioseczek rybackich. Trafiłem do takiej wioseczki, która no, głównie utrzymuje się, jakby ktoś powiedział, łowieniem tylko ryb, piciem i robieniem dzieci. Niech tak będzie. osiemset osób około tutaj mieszka. Około osiemset osób, trzysta rodzin. Rodziny są... Hello! Rodziny są bardzo liczne i tak oni tutaj właśnie żyją. I bardzo dużo dzieciaków też jest tutaj wokół, którzy chodzą i spacerują. Takie domy nie mają dostępu do sanitariatów, do kanalizacji. Energię słoneczną biorą raczej z paneli. Ach, dzieci jest tutaj wszędzie, tak jak zawsze, dużo. A tutaj mamy szkołę. No, gdzie jest szkoła? Szkoła jest pod drzewami w tym momencie, bo za pieniądze no, kogoś z Korei Południowej jest budowany ten budynek, który widać po prawej stronie. No i ma powstać wreszcie szkoła murowana. Te dzieciaki nie będą musiały się uczyć pod tymi drzewami. No nie wygląda to bogato, jest oczywiście biednie, bo Uganda należy do jednej z biedniejszych krajów na świecie. P K B wynosi tutaj tysiąc dwieście dolarów na osobę, a więc mało. W naszym kraju jest chyba osiemnaście tysięcy. No ale ludzie starają się żyć, prawda, jak, jak mogą. No, Uganda niedawno przeżywała epidemię Ebola przez trzy miesiące, od połowy września do początku grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No teraz mamy połowę stycznia, dziesiąty dzień stycznia, no i tej eboli nie ma, ale kartki, takie informacje o eboli są. Kapitalna wioska, super, bardzo fajne miejsce. A głośno, dzieciaki, super. Będę wracał teraz do Kampali. No i przypłynąłem do miejsca, z którego rozpocząłem rejsik. No teraz widzę, że więcej ludzi, bo i się kąpią. Woda jest bardzo fajna, sympatyczna, ale jezioro jest bardzo zanieczyszczone, tak więc ja bym osobiście w nim się nie kąpał. No miejscowi to jest trochę jakby inna sytuacja. E, dobra, wracam do Kampali, trochę pospacerowałem po Kampali, popływałem po jeziorze Wiktorii. No i zobaczymy jeszcze jutro, e, mam dzień tutaj w Kampali, w okolicy zobaczę, co będę robił. Pierwszy dzień w Ugandzie udany. O, tutaj jestem na tyłach parlamentu Ugandy. Obok parlamentu jest pałac prezydenta, tutaj jest Teatr Narodowy. I ktoś mi powiedział, że właśnie na obrzeżach z tyłu tego budynku Teatru Narodowego jest taki fajny targ e, z pamiątkami. A tu jakiś ciekawy Pomnik mamy. O. Zobaczmy, znajdźmy ten targ z pamiątkami. O, chyba tam, gdzie są te budy. O, na obrzeżach Teatru Narodowego, jak będziecie chcieli poszukać jakichś pamiątek z Ugandy, to jest taki craft market tak zwany. Myślę, że to jest ciekawe miejsce, dlatego że można zobaczyć pamiątki. Już tu jest dosyć późno, dlatego niektóre są zamknięte rzeczy, ale jednak coś tam zawsze można znaleźć. I niekoniecznie to musi być jakaś chińszczyzna, tylko mogą być właśnie takie jakieś atrakcyjne rzeczy. O, ale jakie fajne kolczyki, zobaczcie. I good price, oczywiście, że good price. No tak jak w Afryce, jakieś maski mamy. Maski i takie o różne rzeczy. No, zaczynam kolejny dzień. E, tak jak wam mówiłem, ja jeszcze jeden dzień jestem w Kampali i w okolicy. Może zrobię tak, że pojadę do źródeł Nilu, do Jinji. To jest około sto dwadzieścia kilometrów od Kampali. Zobaczę źródła Nilu. Ja już wiem, że byłem nad jeziorem Wiktorii, ale akurat chcę zobaczyć źródła Nilu. No i zobaczę trochę może Jinję. No i będę wracał do e, Kampali. No drugi dzień tak będzie wyglądał. W Jinji jest właśnie most przerzucony nad rzeką Nil, bo to jest właśnie Nil Wiktorii. Taki most z pylonami. Przed wejściem do parku źródeł Nilu trzeba zapłacić za wjazd. Tu są ceny. Płaci się za samochód. O, i tutaj przy par- parkingu mamy taką tablicę pokazującą wszystkie e, dawne kolonie e, brytyjskie. No i tablica informująca o tym, że tutaj w pobliżu tego miejsca zaczyna się podróż najdłuższej rzeki świata nad Morze Śródziemne. No i tutaj do Nilu schodzi się ścieżką wśród sklepików z pamiątkami. O, tu już w dole właśnie widać Nil. No i tutaj jest właśnie wejście do tych, na te łódeczki. Tu można właśnie wynająć łódeczkę. Tu po prawej stronie, zaraz zobaczycie, jest popiersie Mahatmy Gandhiego. Popiersie tutaj jest dlatego, że mniejszość hinduska budowała kolej łączącą Mombasę z Kampalą. No i jakby swego rodzaju taki gest do tej mniejszości, która tutaj była, która tutaj zamieszkiwała właśnie. Zresztą gdzieś tam znalazłem w jakichś źródłach, że Gandhi przed śmiercią powiedział, żeby jego prochy ciała były rozrzucone po śmierci na pięciu największych rzekach świata, więc niby to tutaj zostało uczynione. I takimi właśnie łódeczkami można sobie popływać. E, ceny są różne w zależności od tego, jaką się wybierze e, drogę. No ale przede wszystkim tutaj się płynie do źródeł Nilu, które są tutaj po lewej stronie. Po prawej stronie jest właśnie ten most nad rzeką e, Nil.
Do źródeł Nilu i też troszeczkę można pooglądać jakiegoś ptactwa, a później sobie na przykład rybkę zjeść, świeżą tilapię wyłowioną z Nilu.
So what we do is called nature trip on the River Nile. Uganda was named the Pearl of Africa. Look, brother, there, nice shot.
O, i tutaj docieram, tutaj taka została teraz wybudowana przystań. Kiedyś ten znak był wbity w ziemię i pokazane właśnie miejsce źródła Nilu, bo stąd właśnie Jinja wypływa Nil z jeziora Wiktoria. Zobaczcie, to jest właśnie to miejsce, dlatego że widzimy, jak wybija się, bo zazwyczaj rzeki płyną dnem jeziora i to jest właśnie to miejsce, skąd wypływa. Miejsce, do którego przyszy-, przybył Speke w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku i odkrył właśnie źródła rzeki Nilu, uważanej za najdłuższą rzekę, chociaż kiedy Stanley kilka lat później odkrył Kagerę z drugiej strony jeziora Wiktoria, to tamta Kagera została uznana tak naprawdę jako kolejne źródło Nilu, no ale tutaj jest uznawane jako źródło Nilu. Zresztą to jest sporne, tak jak i przy Amazonce. No i słuchajcie, nad brzegiem Nilu, proszę bardzo, potwierdzenie, gdzie, dokąd, jak daleko jest. Cóż, jak nie rybkę właśnie świeżo złowioną z Nilu zjeść, to jest akurat tilapia, to kosztuje jakieś dziesięć dolarów, po prostu ponoć rewelacyjnie smakuje. A najlepiej, słuchajcie, zapić takim fajnym e, napojem, e, pozwolę sobie to postawić, takim imbirowym. O, to jest właśnie Stoney, bardzo fajny napój e, imbirowy, polecam, a więc życzcie mi smacznego. O, w Jinji jest e, niedawno otwarte, w maju zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Muzeum Kolejnictwa, czynne od jedenastej do osiemnastej. Wejście kosztuje pięć dolarów. Proszę bardzo, to zobaczę, jak to wygląda. No i tu jest platforma, tam jest taka lokomotywa i to jest właśnie wejście do muzeum. Przez czterysta lat biały człowiek, który kolonizował Afrykę, nie zagłębiał się w ogóle do wnętrza Afryki. Przeważnie jak zobaczymy stare mapy afrykańskie, no to tylko zobaczymy nabrzeżne miejscowości, a w środku białe plamy. I dopiero dziewiętnasty wiek przyniósł zmiany, początek dwudziestego wieku. O, tak można zobaczyć właśnie, jak ludzie spacerowali do początku dwudziestego wieku. Powstała idea budowy li-, różnych linii kolejowych. No i zaczęto budować właśnie kolej, która miała połączyć Mombasę w Kenii z Kampalą. Ta budowa trwała od końca wieku dwudziestego do lat dwudziestych, trzydziestych, tak jak tutaj jest to widoczne, a nawet została do lat sześćdziesiątych ta sama budowa trwała. Dzisiaj kolejnictwo, jeśli chodzi o koleje w Ugandzie, Prawie w ogóle już nie istnieje. Tutaj mamy pokazane właśnie, jak dawniej te linie kolejowe wyglądały i pozostałości torach, torów kolejowych, jak to wyglądało właśnie nad jeziorem Wiktorii, gdzie były transportowane różnego rodzaju towary. Samo muzeum, jak widzimy, jest malutkie, no ale takie fajne, bo pokazuje jakieś takie stare właśnie rzeczy do kupowania biletów. I nie tylko. O, i tutaj jest lokomotywa dawna, U R, ugandzkie, ugandzkie koleje. I tu można właśnie wejść do środka. Please, yeah, open please, yeah. Pani otworzy i będzie można zobaczyć, o, jak właśnie wyglądała kolej. No to taka klasa, powiedzmy, trzecia, o, coś takiego. A, i są tutaj jakieś takie ala leżanki. Ale gorąco. No ale może jak jechał, to było trochę lepiej. No tu mamy wagi, którymi ważono towary. No i tyle. Nieduże muzeum, ale myślę, że ciekawe. Jak się jest w Jinja, to warto te zainwestować pięć dolarów i wejść i oglądać to muzeum. Tutaj mi powiedziano, że teraz to tylko cargo jeździ po Ugandzie, pasażerskiego praktycznie transportu w ogóle nie ma. A tak wyglądał właśnie do, dawniej budynek dworca kolejowego. No tutaj akurat podjechałem w inne miejsce Nilu, trochę dalej, taki przełom Nilu, wąwóz Nilu, kanion. No też bardzo ładne, bardzo fajne miejsce. Dobra, stąd będę wracał do Kampali. I tak myślę, będę pewnie kończył dzień, chyba że coś zobaczę jeszcze innego ciekawego. No a na wieczór znalazłem taką atrakcję e, połączoną właśnie w takie występy z kolacją, więc zobaczę, jak to będzie wyglądało. I tak zakończę właśnie pobyt w Kampali. Hello, good morning, good evening, hello. No to jest takie właśnie miejsce, gdzie można poczuć kulturę środkowoafrykańską, ugandyjską, jakieś różnego rodzaju tańce. To prawie odbywa się codziennie. I to tak wygląda. Myślę, że będzie fajnie.